Czas na piekło!
Kiosk tutaj 5.
Oj! Mam, ale faktycznie powinienem pewnie punkty w nią rozdać.
O kurde! What? To nie FCR niestety, tylko FHR. Ty, wiesz co zrobię? Skoruptuję maskę Telraszy. Brick, widzowie!
Honor. No. It is power. We felt your deeds.
Mam naszą pierwszą mapkę.
What?
Their shockwaves ripple through the void. You have our attention.
Fajny amulet mi wypadł. All resy, mana. Ja bym go od razu skoruptował. Mam jakąś manię koruptowania teraz.
Your limits will be tested.
Uuu, 8 strength jeszcze mi na nim wjechało.
The stars themselves would bear silent witness. How far will you bend before you?
To jest ten sekret, którego szukali ludzie w Diablo 4?
Tak. Ja go odkryłem właśnie niedawno i chciałem ci pokazać.
Hell Plague.
Mieć.
Powiem ci szczerze, że to jest jedyna lokacja w tej grze, gdzie się czujesz, jakbyś grał w Poe. Szybko!
Lem?
Podniosłem! Podniosłem! Nie no, koks dla mnie w sumie. Ten Mage Wrath jest dojebany dla mnie. Teksta mi brakuje. O kurde! +1 swords, quadruple resy.
O Boże! A?
Koruptujemy to. Koruptuję. O kurwa! A nie, to jest brick. Co ja gadam? To jest brick, widzowie. Ale co? Ale przynajmniej były emocje. O kurde. My już mamy chyba prawie cały set Sigonowy w takim razie. The Ward. 38 all resów. Howl Tusk. Eye of Etlich. All skills, cold damage, life stolen per hit. Okej, widzowie. Ten znakomity amulet zostanie zaraz zderzony z potężną siłą korupcji. O kurwa.
O, druid skill level.
Actually...
<laughs> Jest lepszy!
Tak.
Jest lepszy!
Jak to się stało w ogóle? Jakie są szanse na to? Chyba tak jak na Shaco w D4.
No. <laughs> Chyba tak.
O, buty. Setu Króla Krów. Zajebiste dla mnie. O, łądzik. No, łąd dla nekromanty.
You have our
Strength Dex? Może być.
O kurde. Przez przypadek zdobyłem też pierścień dla ciebie.
To let's go.
O, znalazłem.
Cells would bear silent witness. How far would you bend?
Uuu, kolejny lem. Mój łuk nowy. Z 10 leveli przesiedział w kostce. Coś wspaniałego. O, mapa mi padła, czyli tutaj też mogą dropnąć mapę. I to niebieska mi wypadła.
Okej. Co to hub?
To jest dla baby, wiesz?
Co to znaczy?
Ej, można sobie wyczyścić pita, jak już jesteśmy.
Okej. Ale podejrzewam, że on może być warty.
Co jest? A mam fajny Large Charm, All Res, Run Walk Speed. <laughs> O kurde. Ja idę do jail, idę do Horny Jail. Czy to jest kolejny Tal Rasha? Nie, Katan's Visage.
A, to ci...
Rising Sun, ale niska rolka.
Rising Sun, Fire. Co to?
Kleglaw. Szkoda, że w prawdziwym życiu jest o tyle trudniej zostać milionerem niż w Diablo. Nienawidzę, gdy do mojego haremu dostają się bestie pustynne i szkielety. Uuu, 30 Firesa, pog.
Tak.
Shuriken, musimy szukać Shurikena. O, tutaj. O kurde.
Co to?
No to dla twojego kumpla.
Perfekt.
Uuu, Rest Life Attack Speed Quiver. Aż go z ciekawości zwaluję. Dodało Gold from Monsters. Great Marsh.
Prowadzisz mnie?
Tak. Czekaj, co? Co się dzieje?
Shimmy wpłacił 500 zł. 500 plus dla Pajotera uśmiech.
Shimi, czy ja jestem dla ciebie jak dziecko?
Aha!
Ale fajnie. O, mapka. Eldritch Orb. Shuta Ember Eldritch Orb. All skill, FCR, Lightning skill damage, Fire skill damage, enemy resy minusowe. No to co? Koruptujemy? O kurde, dwa sokety. O kurde.
Trochę ta gra. Oj!
What?
Jezu!
Weź postaw portal szybko.
Tak.
Wzięli mnie z zaskoczenia, powiem ci. Strength, attack rating, nie, kurde, spoko. Upgrade. Magu, ale po co ty się tym tak denerwujesz? Po prostu przyjmij, że gierka jest nie dla ciebie, a nie ma sensu obrażać konsumentów. Chyba że tak, Magu, no to elegancko. To na zdrowie twoje, tyle ci powiem. Robię Kalima's Flail. O nie, mamy tylko 25 minut na Mephisto, uważaj. Jeszcze muszę pogadać z Ormusem. Nic specjalnego.